Witam kolejnego dnia. Mamy poniedziałek, 9 stycznia. Niebo zupełnie bezchmurne, więc zapowiada się piękny dzień. Czuję się o wiele lepiej, ale jeszcze się za bardzo dzisiaj nie wysiliłem. Może mam alergię na wysiłek. Przede mną 100 km drogi. W Perpignan zarezerwowałem sobie pokój w hotelu F1. Mam zaufanie do tej sieci hoteli, chociaż ludzie mówią, że śmierdzi, że toalety są bardzo zanieczyszczone. No ale przynajmniej jest tanio i dobry internet, w miarę dobry. No i recepcja jest całodobowa, można przyjechać o której się chce. Byleby po 12. Ale widok. Jakieś pasmo górskie chyba. To chyba jeszcze nie są Pireneje. Chociaż może. Droga zamieniła się w polną. A tam widzę ośnieżone szczyty. Okej. Do Figueres zostało mi jeszcze 5 km. Wydaje mi się, że to jest właśnie Figueres. Zaczął wiać chłodny wiatr prosto w twarz, ale do granicy mam już tylko 12 mil. Potem już powinno być z górki.
Droga, po której jadę, to jest część trasy Eurovelo numer 8 międzynarodowego szlaku rowerowego poprowadzonego wzdłuż wybrzeża Morza Śródziemnego. Jak na razie jest dość, dość męczące, ale mam jeszcze 10 km do granicy i mam nadzieję, że od granicy już będzie łatwiej znacznie. Autostrada. Niestety Eurovelo numer 8 prowadzi też takimi drogami. Tam za mną płynie strumyk. Musiałem przez ten strumyk przejść. Teraz mam całe buty mokre. Ach. Ale to był najgorszy odcinek. Great. Udało mi się dojechać jeszcze przed zachodem słońca. Pokój w hotelu F1 już pokazywałem. Ten wygląda standardowo. Tylko że ten, w którym byłem ostatnio, miał dwa gniazdka. Miał tu jedno. I... A, ten też ma dwa, tylko schowane tak za telewizorem. Great. No to dzisiaj już tylko film, muzyka, piwo, czekolada, Coca-Cola i planowanie najbliższej przyszłości. No to do jutra. Nie wiem, czy dam radę kontynuować jutro podróż. Nie czuję się za bardzo na siłach. Być może zostanę w tym hotelu jeden dzień dłużej. Nie dość, że prawy bark boli mnie jak 100 choler, także czasami chce mi się krzyczeć. To jeszcze mam jakąś mega sraczkę. I nie wiem, sikam dupą normalnie. Zauważyłem, że to zrobiłem. Trochę już to usunąłem, ale nawet nie wiem, kiedy to się stało. Raczej nie powiem, że to czekolada. Muszę to jakoś usunąć, bo inaczej to może być kolejny hotel, do którego już mnie więcej nie wpuszczą. Prawy bark tak mnie napieprza, że musiałem trzymać piwo w lewej ręce. Dlatego postanowiłem jak na razie nie sprzątać, bo niewykluczone, że jeszcze się zesram.
Cóż, ta wyprawa jest pełna cierpienia. Wszystko, co złe, kiedyś się kończy. Zatem i mega sraczka musiała się zakończyć. Ale poczyniła niezłe spustoszenie.